Jak pracuję na warsztatach i pytam ludzi na przykład, wymieńcie uczucia, które znacie, wymieńcie emocje, które znacie, to ja z reguły słyszę złość, radość, miłość, czasami ktoś powie wstyd i przy piątym już się zaczynają problemy. A przecież ta lista jest przeogromna. I każde uczucie daje zupełnie inny sygnał z układu nerwowego. My inaczej reagujemy na złość, inaczej reagujemy na wstyd i tak dalej, i tak dalej. I teraz w momencie, kiedy jest mi trudno i nie jestem w stanie złapać kontaktu z ziemią, obecność drugiego człowieka i nazwanie tych uczuć i potrzeb, to jest tak, jakby mnie ktoś sprowadził na ziemię i powiedział mi: kurczę, no oczywiście, że czujesz złość, albo oczywiście, że czujesz wstyd. I jest coś niesamowitego w tych słowach, kiedy słyszysz to z ust drugiego człowieka, bo to nagle przychodzi takie poczucie, mój Boże, czyli wszystko ze mną okej.